Dzisiejsze słowo jest dla mnie takim, mm, y, mogę powiedzieć, y, taką nauką o wierze y, i nauką o tym, jaka jest postawa Pana Jezusa wobec ludzi i jacy ludzie przychodzą do Pana Jezusa. Bo dzisiaj, dzisiejsza Ewangelia mówi o wskrzeszeniu córki Jaira, przełożonego synagogi, i o kobiecie cierpiącej na krwotok. Przez dwanaście lat męczyła się z, z tym problemem. I ona przychodzi też z taką myślą, że Jezus ją może uzdrowić. Jest w tłumie ludzi. To są ludzie, którzy może niekoniecznie po drodze mieli z Panem Jezusem, dlatego że kobieta y, uważana była, y, ta kobieta cierpiąca na krwotok, uważana była za osobę nieczystą. I to oznaczało, że jeśli ktoś się jej dotknął albo ona dotknęła kogoś, wówczas musiał się oczyścić, żeby uczestniczyć w liturgii, w obrzędach religijnych. A te oczyszczenia trwały dosyć długo. Więc myślę, że była taką osobą, która trzymała się z daleka od innych i absolutnie też nie, nie dotykała albo też nie, nie można jej było dotknąć, więc była taka bardzo wyobcowana i ona postanawia dotknąć szat Jezusa, bo wierzyła w to, że jeśli chociaż się dotknie Pana Jezusa, to będzie uzdrowiona, ale wiedziała też o konsekwencjach. I w jakiś sposób być może chciała to zataić przed Jezusem, nie ujawniać się, ale Pan Jezus szuka jej. Właśnie to jest ta postawa Jezusa wobec ludzi, których spotyka. Ona mnie bardzo mm, zawsze tak no, zaskakuje i też daje mi taką wielką pociechę, bo Jezus bardzo indywidualnie traktuje każdego człowieka. On nie traktuje ludzi jak masę, nie robi statystyk, nie, nie patrzy, ilu tych ludzi było na spotkaniu, tylko patrzy indywidualnie na każdego. I pamiętam takie wydarzenie z mojego życia. Kiedyś modliłam się, adorowałam krzyż Pana Jezusa i przyszła mi taka mocna myśl, która bardzo mnie poruszyła, że gdybym była jedyną osobą na ziemi, to Pan Jezus by o mnie, za mnie oddał życie. I pamiętam, że to była taka Taki moment też zwrotny w mojej relacji do Pana Jezusa. Takie mm, doświadczenie, że jestem bardzo kochana przez Boga, przez Pana Jezusa i że Jezus jest gotowy oddać za mnie życie. Za mnie. Oddał życie za nas wszystkich, ale że ja to tak doświadczyłam osobiście. I właśnie to, w tej Ewangelii jest to spotkanie takie osobiste Pana Jezusa. On y, y, tym poszukiwaniem tej kobiety, po pierwsze ja to odczytuję tak, że On ją w ten sposób zachęcił do powiedzenia prawdy. Ona mu powiedziała prawdę, całą prawdę, a prawda wyzwala. A Jezus daje jej taką pieczęć uzdrowienia, że naprawdę jest wolna ze swojej niemocy. Jeśli chodzi o postać Jaira, jest on przełożonym synagogi i też nie wiadomo, jaki miał stosunek do Jezusa, dlatego że pamiętamy, jak Jezus, jest taki fragment w Ewangelii, kiedy Jezus przychodzi w swoim, w swojej miejscowości do synagogi i zostaje stamtąd wyrzucony i chcą go strącić ze skały, ponieważ ujawnia prawdę o sobie wtedy. I myślę, że przełożeni synagog bardzo musieli dbać o tak zwaną zdrową naukę i nie, nie zawsze ta nauka Jezusa była uznawana za zdrową. I, ale Jair w swojej pokorze i w swojej wierze przychodzi do Jezusa, ponieważ umiera jego córka. Myślę, że skoro człowiek jest zdolny do tak wielkich poświęceń dla swoich dzieci, to o ileż bardziej Bóg dla mnie, która jestem Jego dzieckiem, dla nas wszystkich jest zdolny do poświęceń i do y, szukania, do szukania nas, do, do y, po prostu przychodzenia do mnie, do nas. I tutaj też jest y, motyw wiary u Jaira, ponieważ y, dowiaduje się, że córka umarła, a Jezus mu mówi: wierz tylko, wierz tylko. I na to, na to słowo Jezusa on wierzy i czeka. Pozwala, by Jezus dalej działał. I <coughs> przepraszam. <coughs> Tutaj jakby tak sobie pomyślałam, że wiara jest czymś, co jest mi dane. Wiara nie jest czymś, co czego mogę się nauczyć, czy sobie wypracować. Mogę, jakby moje życie pokazuje, czy wierzę, czy nie, ale sama wiara, samo ziarno wiary jest mi dane przez Ducha Świętego już w Chrzcie Świętym. I później jakby w moich rękach jest to i też w rękach tych, którzy byli wokół mnie, by to ziarno wiary mogło wzrastać. I tak sobie myślę, że no Jair dostał to ziarno już jako dorosły człowiek i ono zaowocowało w jego życiu właśnie tym, że jego córka zostaje wskrzeszona. Nawet nie uzdrowiona, tylko wskrzeszona, ponieważ ona naprawdę umarła. Ale wiara Jaira i moc słowa Jezusa sprawia, że ona zostaje wskrzeszona. I tutaj chciałabym przytoczyć taką historię. W naszej wspólnocie praktykujemy modlitwę wstawienniczą i zawsze na początku modlitwy wstawienniczej modlimy się o wiarę dla nas, bo ona jest nam dana, o to, żebyśmy mogli modlić się z wiarą. I chcę opowiedzieć też o osobie, która przyszła do nas, prosząc o modlitwę wstawienniczą. Była to, było, było to w parafii w Szwecji, w Wekrze, gdzie pracowałyśmy, miałyśmy tam placówkę. Ona była żoną pastora i przyszła do nas z taką wiadomością, że została ogłoszona niepłodną, że właściwie lekarze są bezradni, nic nie można zrobić, że oni też modlili się bardzo dużo. I, i ona też wszystkie możliwe przeszła zabiegi, wszystko, co mogli, co było w mocy ludzkiej, to wszystko zrobili. I ona prosiła, zaprosi, poprosiła nas po prostu o taką modlitwę wstawienniczą, bo my opowiedziałyśmy jej, że to jest też tak praktykowane w naszej wspólnocie i, i często widziałyśmy moc tej modlitwy. I modliła się razem z nami, prosząc najpierw o wiarę w tej modlitwie. Po paru miesiącach przyszła i powiedziała: dziękuję Bogu, bo oczekuję bliźniąt. Więc ta modlitwa została wysłuchana. Modlę się, proszę Pana Jezusa o taką wiarę, żebym y, mogła się modlić za innych i żeby Pan Bóg mógł działać poprzez tą modlitwę tak, jak sam chce. Amen.